Elo, kolarskie wariaty, tu Wojtek z tej strony, a to jest Romet Wigry. E, jak zapewne pamiętacie, to był ostatni, poprzedni ostatni odcinek był dotyczący Wigrego Gravela, ale zapomniałem sobie powiedzieć co nieco na temat owijki, owijki, jak również siodełka. A jeden z moich bardzo dobrych widzów, którego oczywiście pozdrawiam, powie, napisał komentarz, czy co w sprawie tych siodełek i owijki. Bo generalnie warto wiedzieć co nieco na ten temat. Zacznijmy od owijki. Jest to owijka gravelowa od Accenta. Nie pamiętam, jak się to dokładnie nazywa, ale tam w tytule czy w opisie będziecie mieli mniej więcej, co to jest za owijka. Jak widzicie, tutaj ma taki fajny wzorek moro, taki wiecie, wojskowy, wiecie, że gravelki, jedziecie sobie po lesie, po szuterkach, jest fajne takie kamo i nie widać wam, że macie kierownicę typu baranek. No dobra. Generalnie jest to owijka taka zwykła piankowa, więc generalnie szału tu nie ma, oprócz właśnie tego fajnego wzorka. Generalnie piankowa, bez szaleństwa, żadnych jakichś tam dodatków i generalnie nie ma tu żadnego szału technologicznego. Ale to całkiem fajna owijka, powiem wam. E, bo zacznijmy od tego, jak się ją zawijało. Bo zawijają ją się tak jak każdą piankową całkiem łatwo. Nie było tam jakichś problemów z tym, że na przykład w tych imitujących skórę, e, jak to mają to tendencję do tego, że ciężko się to zawija, że trzeba mocno ciągnąć i generalnie później trzeba uważać, żeby nie było, zrobiły się jakieś zmarszczki. Nie, tutaj jest wszystko cacy pięknie zrobione. Tutaj naprawdę, jeśli zaczynacie, chcecie mm, spróbować sobie zawinąć owijkę, no to taka właśnie piankowa jak najbardziej pasuje. A dodatkowo trzeba po- powiedzieć, że nie jest ona tak słaba, całkiem mocna. Nie udało mi się jej zerwać jakoś, żeby ją tam na siłę, na chama e, ciągnąć, więc generalnie całkiem dobra, porządna owijka. Na pewno w przypadku jakiegoś tam e, walnięcia niegroźnego oczywiście może się okazać, że nawet może trochę wytrzymać ta owijka, więc generalnie jeśli chodzi o to, to jest całkiem niezła owijka. Tak jak mówiłem, zawija się bardzo prosto, piankowa, dość wygodna, powiem wam. Jest dość gruba, nie czuć pod palcami tutaj, że tutaj już się zaczyna kierownica, więc generalnie owijka jest całkiem gruba i całkiem wygodna, więc generalnie to też jej trzeba dać na plus. I generalnie to, co mi się podoba w, w tej owijce, jest też to, że jak tu widzicie, Tutaj ona ma, przy owijaniu robi się taki wzorek, znaczy, że tu jest grubsza i tu jest cieńsza. Znaczy to, że w fajny sposób można chwycić tą owijkę, tak jakbyś miał, tak byśmy mieli tutaj akurat pasowało między palcami to, więc generalnie jest to całkiem fajna owijka. I jeszcze jedną ważną rzecz trzeba powiedzieć, co się dość rzadko zdarza, całkiem fajna taśma kończąca, bo nie jest to taka zwykła, izolacyjna, ze słabą, e, ze słabym klejem. Jak widzicie, tu ta taśma ma taki fajny wzorek imitujący skórę. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale generalnie powoduje to to, że to fajnie wygląda i zamiast i z, rzadko po, się na to decyduję, ale stwierdziłem, że spróbuję zamontować właśnie tą taśmę. No i okazuje się, że trzyma. Co prawda za, mm, po pierwszym naklejeniu okazało się, że tu końcówka się odklejała z jednej i z drugiej strony, ale to było tym spowodowane, że trochę za mocno ją po prostu naciągnąłem i teraz generalnie trzyma się, więc bardzo fajna owijka za dość rozsądne pieniądze. Teraz przejdźmy do siodełka. Jest to Wittkop Medicus Żel, jakiś tam sport. Oczywiście w opisie to podam, czy w tytule, jak się nazywa dokładnie ta, to siodełko. I powiem Wam, że generalnie jak za takie nieduże pieniądze, no to też jest całkiem dobre siodełko. Oczywiście jeśli szukacie niskiej wagi, czy ogólnie, żeby to było jakieś, nie wiem, aerodynamiczne, czy w ogóle jak to nazwać, żeby było zajebiste, no to sorry, pomyliliście sobie e, miejsce zainteresowania, bo generalnie to siodełko jest ciężkie, e, nie jest też jakoś mega aerodynamiczne, no, nie wiem, czy są siodełka aerodynamiczne, chyba są nawet, o ile dobrze pamiętam, ale generalnie za te nieduże pieniądze, bo o ile dobrze pamiętam pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych kosztuje to siodełko, więc generalnie jest to bardzo fajne siodełko. Co ważne, jest ono dość grube i ta warstwa, tu chyba pisze żel, więc generalnie chyba tu jest żel. Generalnie ta warstwa, bo ludzie wyda- ludziom się wydaje, że generalnie ta warstwa pianki czy żelu, czy co tam jeszcze dają producenci, to ona powinna być mięciutka jak, no, pominijmy to. I, a to tak szczerze powiedziawszy nie działa, bo generalnie ta warstwa tu powinna być nie za twarda, nie za miękka, powinna być tak jak tutaj w sam raz. Generalnie fajne siodełko, tylko że nie na mój tyłek, bo ja mam dość wąski tyłek, jak zauważyłem, więc generalnie tutaj w tym w tych miejscach mnie trochę uwierało, tutaj po bokach mnie uwierało tam, wiecie, w kroczu mniej więcej.
No i generalnie jeśli masz trochę większy tyłek, no to ja Ci bardzo polecam to siodełko, bo generalnie fajnie się na nim siedzi. Co prawda nie można oczekiwać, że jakość wykonania będzie tu jakaś mega, bo na przykład, nie wiem, czy to będzie tutaj widać, to szwy na przykład są dość słabe, ale tutaj mamy też tą dziurę, która uwalnia wszelki ból. Nie, a mi akurat to jest wszystko jedno, czy jest dziura, czy nie ma dziury. Jeżdżę i tak, i tak i jakoś nie zauważam większej różnicy, jeśli chodzi o wygodę siodełka. Tutaj też widzicie, to siodełko jest dość e, e, flex po angielsku, mm, giętkie, o. E, kurczę, że po angielsku pamiętam, a po polsku nie. Tragedia. No i generalnie jest to na takim całkiem sensownym poziomie, nie ugina się tak, że można oczekiwać, że to się za chwilę złamie. Więc generalnie jeśli chodzi o siodełko, no to możecie kupować w ciemno, jeśli potrzebujecie jakiegoś taniego, wygodnego siodełka, a nie jakiegoś wyścigowego. Polecam jak najbardziej. Jeszcze tu zajrzyjmy pod spód, bo też tutaj nie można oczekiwać jakiegoś szału. Tutaj na spinacze są przymocowane, przymocowana ta warstwa wierzchnia. Tutaj też na śrubki, no to akurat już jest standard, ale tutaj generalnie pod spód to lepiej nie zaglądać, no bo tutaj widać, że to odstaje, tam tutaj też odstaje, nie, nie uciekaj mi. Tutaj no tak niechlujnie to jest trochę wykonane, ale generalnie to nie powinno rzutować na to, że to siodełko się uszkodzi po jakimś czasie, bo generalnie tutaj ta warstwa tego niby, niby skóry, niby czegoś tam, ta warstwa wierzchnia jest całkiem gruba, więc no długa, więc generalnie nie ma szans, żeby tu się poszarpało, chyba że ktoś się będzie starał się szarpać za to, więc... Ale generalnie tutaj jest plastik pod spodem, tutaj pałąki są stalowe, czy te rurki, czy jak to się nazywa. Nie wiem, brakuje mi czasem słów, ale staram się mówić. No i generalnie fajne siodełko za nieduże pieniądze, tak jak już się powtarzam kolejny raz, powtórzę się znowu. I jeśli właśnie potrzebujecie dość taniego siodełka, żeby sobie, nie wiem, dojechać do pracy czy coś takiego, no to siodełko Wittkopa jak najbardziej polecam. No i może co nieco na temat Wigrego Gravela, no bo już mówiłem, co z nim, jak się nim jeździ, że jest fajny, że ogólnie napęd jest, ten Nexus jest fajny do jazdy miejskiej i pod, w, miejsc, w terenie takim górskim to już się nie, nie za bardzo dobrze sprawuje. No ale W sumie co z nim dalej? Niektórzy pisali w komentarzach, że to będzie fajny rower do jakichś wypraw, tylko że nie wiem, czy będę chciał jakieś wyprawy akurat na rowerze składanym, no bo generalnie fajnie by było jakieś dalsze tereny zrobić, a no nie oszukujmy się, na dwudziestkach, no to nie zrobimy jakiegoś daleko, dalekiego mm, dystansu. Generalnie ja ten rower zrobiłem tak naprawdę dla frajdy. Nie liczyłem się z tym, że będę go używał na co dzień, no bo też do pracy mam z parę dziesiąt kilometrów, więc generalnie też bym z nim nie, nie za bardzo dojechał. I generalnie też no, mam kilka rowerów e, i na ten temat też powiem, e, zrobię filmik osobny. Tak generalnie, no to pewnie na nim nie będę jeździł tak naprawdę. Więc co z nim zrobię? No w sumie sam nawet nie wiem. Albo go sprzedam, albo nie wiem, komuś go dam. Ja myślałem nad tym, żeby go jakoś przekazać osobom, które no, no widzicie, no, w jakich barwach go pomalowałem, więc wychodzę z założenia, że no chciałem po pierwsze uhonorować tych biednych ludzi, którzy tam walczą o swoją niepodległość z ruskimi kacapami, naprawdę barbarzyńcami. Więc co z, będzie z nim dalej? Pewnie komuś go przekażę albo go sprzedam. Coś więcej na ten temat pewnie powiem w jakiejś bliższej bądź dalszej przyszłości. I to by było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia. Jeździcie dużo na rowerkach, oglądajcie moje filmy, no i oczywiście subskrybujcie kanał. Na razie, trzymajcie się i do następnego razu. Hej!